Pałac Kultury i Nauki w Warszawie obchodzi siedemdziesiąte urodziny. To perła radzieckiej architektury i niechciany prezent od Stalina. Jednak z biegiem lat budynek przerodził się w prawdziwą ikonę Warszawy.
Mamy tutaj w tej chwili trzy teatry miejskie, jeden teatr prywatny, mamy kino, oczywiście Pałac Młodzieży, Wielki Warszawski Dom Kultury, mamy siedzibę Polskiej Akademii Nauk, mamy dwa muzea, więc naprawdę w Pałacu Kultury zawsze się coś dzieje. Mamy oczywiście szereg sal wystawowych, w których bardzo często odbywają się różnego rodzaju wystawy.
W budynku jest trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt osiem pomieszczeń.
Mamy tutaj takie powiedzenie, że jeśli ktoś się w pałacu by urodził i spędzał jeden dzień w jednym pomieszczeniu, to wyjdzie stąd mając dziewięć lat.
Na trzydzieste piętro, czyli na taras widokowy, windą wjeżdża się w dziewiętnaście sekund. Stąd można obserwować panoramę Warszawy. Tu zakochani przypinają swoje kłódki z imionami.
Kłódeczki na zabytkach, jak na całym świecie, są po prostu symbolem wiecznej miłości, która łączy te dwie osoby, na przykład Oliwię i Adama, które je tutaj powiesiły. Sala gotycka, która jest na środku tarasu widokowego, to sala, w której może nie często, ale zdarzają się na przykład oświadczyny albo śluby. To piękna sala w purpurowym kolorze, bardzo odpowiednia do wyznań miłości.
Na koniec zjeżdżamy do dyspozytorni na poziom minus jeden, gdzie możemy porozmawiać z panem Mariuszem Dukiem, który jest na swojej dwunastogodzinnej zmianie.
Wpływają tutaj zgłoszenia z całego pałacu. To jest zapchana umywalka, czy jest na przykład awaria klamki, albo się drzwi nie chcą zamknąć. Tego typu zgłoszenia.
Dla mnie Pałac Kultury jest takim trochę Empire State Building warszawskim, albo wieżą Eiffla, albo wieżą niemieckiej telewizji.
Pałac Kultury to czterdzieści sześć kondygnacji, w tym dwie podziemne.